Dzień minął w okamgnieniu. Wreszcie mogłem przestać się wszystkim aż tak przejmować i trochę odpocząć. Zabrałem Monikę do szpitalnej restauracji. Była ona, co prawda, ciągle pełna ludzi, ale na szczęście kawy nie brakowało. Nikt nie myślał o pieniądzach. Obowiązywała pełna samoobsługa. Usiedliśmy przy stoliku w rogu pomieszczenia. Rozmawialiśmy głównie o marzeniach, aby całkowicie oderwać się od otaczającego nas świata. Gdy Monika powiedziała, że nie chce tylko wyjechać za granicę, a zwiedzić cały świat, nagle pojawiła się myśl, że też bym tego chciał. Razem. Zdążyłem się do niej przywiązać. Bolałoby mnie, gdyby po zakończeniu zarazy poszła swoją drogą i zniknęła z mojego życia. Przez tę całą rozmowę prawie zapomnieliśmy o Zuzi. Umyliśmy kubki i przeszliśmy parę pomieszczeń dalej. Jak się okazało, dziewczynka podczas zabawy z innymi dziećmi całkiem zapomniała o pełnym problemów świecie na zewnątrz. Kot był oblegany ze wszystkich stron, ale widocznie mu to nie przeszkadzało. Leżał i mruczał z zadowoleniem. Postanowiliśmy, że znajdziemy jakieś stałe miejsce, w którym będziemy mogli zostawić część rzeczy i dopiero potem wrócimy do małej, żeby pokazać jej, gdzie nas znajdzie w razie potrzeby. Odrobina wolnej przestrzeni znalazła się w poczekalni na pierwszym piętrze. Zaczęliśmy rozglądać się za łazienką. Ciepły prysznic po ucieczce przed zarażonymi byłby wręcz czymś zbawiennym. Znalezienie pomieszczenia zajęło nam chwilę. Obok wejścia stał wózek z białymi ręcznikami i mydłami. Puściłem Monikę pierwszą. Czekając, aż się umyje, usłyszałem, jak ktoś idzie korytarzem. Spojrzałem za siebie. Poznałem mężczyznę od razu po długiej bliźnie na policzku. Był to żołnierz, który rozwalił łeb atakującemu mnie zarażonemu. Dziękuję za uratowanie życia.
Nie ma za co. Po prostu wykonuję swoją pracę. Damian jestem.
Marcin.
Jak ma się córeczka?
Bardzo dobrze. Bawi się z innymi dziećmi, jakby o wszystkim zapomniała. Ale to nie jest moja córka. Znaleźliśmy ją po drodze. Nie mogliśmy jej tak zostawić.
Postawa godna pochwały. Pewnie nie możecie się już doczekać ucieczki z tego miasta, czyż nie?
Jak każdy. Wiesz coś o ewakuacji?
Ostatnio mówili, że jutro południem przylecą helikoptery. Niby to tajemnica, ale powinniście wiedzieć o tym wcześniej, aby móc się przygotować. Jutro rano i tak to ogłoszą.
Nie zorientowałem się, kiedy nastała noc. Położyliśmy małą do snu. Była z czwórką dzieciaków na sali na oddziale kardiologicznym. Mogła równie dobrze zostać z nami na fotelach w poczekalni, ale poznała nowe koleżanki, z którymi świetnie się dogadywała. Tam miała po prostu wygodniejsze miejsce do spania. Leżałem tak z pół godziny, przekładając się z boku na bok, ale nie mogłem zasnąć. W końcu przestałem nawet próbować i zerwałem się na równe nogi. Wiedziałem, że i tak nic z tego nie będzie. Może to z nerwów.
Chociaż czym mogłem się w tej chwili denerwować? Byliśmy bezpieczni. Jednak jakieś złe przeczucia spędzały mi sen z powiek. Stwierdziłem, że spacer po piętrze nie zaszkodzi. Zabrałem ze sobą świeczkę. Światła na korytarzach były zgaszone. Nie chciano przeciążać generatorów. Z tego, co udało mi się dowiedzieć, elektrownia padła dość niedawno. Władze nakazały, by pracowała jak najdłużej, ponieważ elektryczność dawała ludziom większe szanse na przetrwanie. Anomalia, nie pozwalająca na korzystanie z elektroniki, obejmowała tylko małą część miasta. Płomień trzymanej w ręce świeczki bujał się we wszystkie strony. Ktoś otworzył na oścież okno na drugim końcu korytarza i widocznie o nim zapomniał. Nagle dostrzegłem kota. Dreptał po szpitalnej wykładzinie. Niespodziewanie wskoczył na parapet i zaraz zniknął w czarnej przestrzeni na zewnątrz. Kurwa mać! Podbiegłem do okna i zacząłem oglądać się na boki z nadzieją, że zwierzak zaczął iść po gzymsie. Jednak nie został po nim nawet ślad. Wiedziałem, że będę musiał okłamać Zuzię, że kot widocznie gdzieś sobie poszedł. Byleby go tylko jutro nie zauważyła rozpłaszczonego na kostce. Pomyślałem, że może warto ją odwiedzić i sprawdzić, czy udało się jej zasnąć. Drzwi były uchylone. Podniosłem je lekko za klamkę, aby uniknąć skrzypienia. Zastałem dziewczynkę siedzącą na łóżku i ściskającą prawą dłoń między udami. Gdy tylko ujrzała światło płomienia, spojrzała w moją stronę.
Nic mu nie zrobiłam. Głaskałam go po głowie i, i nagle haps. I strasznie piecze.
Zeskoczyła energicznie na podłogę i pokazała mi dłoń. Po obu stronach były zaczerwienione ślady po zębach. Musimy to oczyścić, inaczej może się wdać zakażenie. Poprowadziłem ją pod zlew i wycisnąłem trochę płynu do dezynfekcji. Po umyciu i wytarciu ręki wyciągnąłem z wiszącej na ścianie apteczki dwa plastry, które przykleiłem do ran. Przestało mi być żal kota. Wierzyłem, że teraz Zuzia też nie będzie za nim tak bardzo tęsknić. Przykryłem małą kołdrą i pogłaskałem delikatnie po włosach. Kolorowych snów, Zuziu.
Karaluchy pod poduchy.
Wróciłem do poczekalni. Położyłem się, znowu próbując zasnąć. Po jakimś czasie powieki same opadły. Jednak sen nie potrwał zbyt długo. Minęła godzina, może półtorej. Obudził mnie przeraźliwy wrzask. Echo roznosiło się po pustych korytarzach. Szybkim szturchnięciem wyrwałem Monikę ze świata Morfeusza.
Co się dzieje?
Dostali się do środka. Obudź innych i weź najpotrzebniejsze rzeczy. Biegnę pomału! Złapałem leżącą pod poduszką maczetę i ruszyłem ku siedzącemu oddziałowi. Na skrzyżowanie korytarzy wbiegła zarażona pielęgniarka. Z pomocą tępej strony klingi mocnym uderzeniem rozbiłem jej głowę i pokierowałem ciało prosto na automat z napojami.
Biegnąc dalej, usłyszałem dźwięk wypadających monet. Po drodze mijałem biegających we wszystkie strony lekarzy, dzieci i rodziców. Wpadłem do pokoju Zuzi i zamknąłem za sobą drzwi. Dziewczynka siedziała na łóżku w podobnej pozycji jak wcześniej, tylko z tą różnicą, że tym razem płakała i ukrywała twarz w rękawach koszuli nocnej. Zbliżyłem się i dotknąłem jej ramienia. Od razu odskoczyłem, jakbym właśnie wsadził rękę w ul. Podczas tego chwilowego zetknięcia z dziewczynką poczułem, jakby uciekła ze mnie jakaś część ciepła. Zuzia spojrzała na mnie oczami pełnymi żalu. Pomimo tego, co właśnie odczułem, wyglądała normalnie. Zaczęła mówić, jednocześnie kręcąc głową na boki, jakby chciała zaprzeczyć wypowiadanym słowom.
Wszystko, czego nie da się uszkodzić od zewnątrz, da się zniszczyć od środka. Uczyniłeś mi wielką przysługę. W ramach wdzięczności tym razem dam wam uciec. Biegnij. Wykorzystaj okazję.
Patrzyłem na nią przez chwilę, nie do końca rozumiejąc, co właśnie się stało. Wiedziałem tylko, że to musi mieć związek z zarazą. Otępienie minęło. Moją głowę wypełniły obce myśli zapewniające, iż dla dziewczynki nie było już ratunku. Dostałem zapewnienie ucieczki, więc nie mogłem go zmarnować. Opuszczając pomieszczenie, obejrzałem się przez ramię. Twarz Zuzi wyrażała ogromny smutek, z którym kolidował szeroki uśmiech. Po drodze trafiłem na Monikę.
Gdzie mała?
Dla niej już za późno. Musimy uciekać! Pobiegliśmy w kierunku schodów. Co chwilę słyszałem odgłosy strzałów i krzyki. Jednak nasza droga była czysta, jakby ktoś tego dopilnował. Dwie minuty później byliśmy przy wyjściu. Zaczęliśmy się przeciskać przez tłum ludzi, próbujących uciec tak samo jak my. Bestie atakowały ze wszystkich stron. Nikt nie był na to przygotowany. Kolejni mundurowi padali pod naporem przeciwników. Nie wiedziałem, w którą stronę uciekać. Nigdzie nie było bezpiecznie. Próbowałem jak najbardziej odsunąć się od szpitala. Ciągnąc dziewczynę za rękę, wpadłem w jedną z tych bocznych uliczek. Pierwszym schronieniem mającym jakikolwiek sens był bank. Jak się okazało, zamknięty. Dopadliśmy do drzwi apteki. Te były otwarte. Od razu zaczęliśmy przesuwać wszystkie regały. Kiedy skończyliśmy, prawie cała przestrzeń w środku była pusta, a nas jakby ochronnym kręgiem otaczały meble z lekarstwami. Po podłodze walały się pozrzucane opakowania i rozbite buteleczki, z których wyciekały wielokolorowe płyny. Ich mdłe zapachy powoli wypełniały pomieszczenie. Spojrzałem na Monikę. Mnie samego zjadał strach, ale ona była wręcz zdruzgotana. Patrzyła na mnie oczami pełnymi łez, które zaczęły wypływać niepowstrzymanymi strumieniami dopiero wtedy, gdy do mnie przylgnęła. Dlaczego? Powtarzała na okrągło. A ja tylko gładziłem jej drżące z przerażenia ciało. Po raz pierwszy nie będąc w stanie odpowiedzieć na pozornie proste pytanie.
Wyruszyliśmy niemalże od razu. Mężczyzna przedstawił nam się dopiero po jakimś czasie. Kazimierz. To imię wręcz idealnie do niego pasowało. Prosty facet, dla którego najważniejszą rzeczą na świecie jest rodzina. Doskonale go rozumiałem. Gdybym został postawiony w jego sytuacji, sam rozważyłbym dezercję. Na początku sprawdziliśmy dom przyjaciółki chłopaka. Weszliśmy do środka i parę sekund później zlikwidowaliśmy dwójkę zamarzniętych. Mogliśmy od razu zostawić to miejsce, ale dla pewności przejrzeliśmy wszystkie pomieszczenia.
No cóż, przynajmniej nie ma tu Patrycji. Arek by się załamał, gdyby się okazało, że ją też zabili.
Może uciekła razem z nim, tym bardziej jeśli coś ich łączyło.
Zmierzaliśmy do kolejnego miejsca, wskazanego przez policjanta. Szliśmy jedną z bocznych uliczek. Nie chcieliśmy zwracać na siebie większej uwagi. Nagle rozległ się dźwięk wystrzału serii z karabinu. Ile stawiasz na to, że wysłali w te okolice kogoś jeszcze po tym, jak stracili z nami kontakt?
Mogę się założyć co najwyżej o suchary z paczki.
Wychylił się zza ściany, żeby spojrzeć na główną ulicę.
Musimy przejść dalej. Stąd nic nie widać.
Przesunęliśmy się jeszcze o jakieś czterdzieści metrów. Stąd dało się już usłyszeć rozmowę. Za ścianą ukazała nam się grupa ubranych w szare płaszcze gości. Każdy z nich miał jakąś broń. Otaczali ich pojedynczy ludzie bez uzbrojenia. Od razu coś mi nie pasowało. Jeden z tych w płaszczach popchnął stojącą przed nim kobietę. Włożył w to tak dużo siły, że wylądowała twarzą w śniegu.
Ruszaj się, głupia kurwo! No dalej, wstawaj!
Nie trzeba było długo czekać na koniec jego cierpliwości. Po paru sekundach strzelił prosto w jej głowę.
Piotrek, proszę cię, zrób coś łaskawie z tymi żywymi tarczami, bo już mnie zaczynają wkurwiać.
Skryliśmy się z powrotem za ścianą. Rozwalamy ich?
To zbyt ryzykowne. Naliczyłem czternastu. Ale co ich kurwa naszło?
Kiedy przestaje funkcjonować normalne prawo, pojawia się prawo dżungli. Wśród tych żywych tarcz zauważyłem kolegę syna. Jeśli tych bandziorów jest więcej, to pewnie założyli sobie bazę. Możliwe, że złapali też Arka.
No to co? Idziemy za nimi. Nawet jeśli nie będzie chłopaka, nikt nie ma prawa prowadzić takich rządów i zaraza nic tutaj nie zmienia.